Kolejne absurdy prawne. Jad pszczół leczy raka. Następnie znowu absurd finansowy, a na koniec jeszcze jeden podatkowy. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry i zanim zaczniemy, zostawiajcie koniecznie łapki w górę i udostępniajcie nasze materiały, no bo to bardzo wpływa na algorytmy YouTube'a, które później chętnie polecają nasze filmy dalej. Dzięki wam bardzo serdeczne i lecimy z pierwszym tematem.
Są one dostępne do pobrania na stronie Geoportalu Krajowego. Aby pobrać dane, należy w oknie Zawartość mapy skorzystać z sekcji Dane do pobrania.
Znalezienie w internecie numeru księgi wieczystej może być wkrótce niemożliwe. Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych uznał bowiem, że ujawnianie takich danych łamie przepisy RODO. Nałożył w tej sprawie surową karę. Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych nakazał usunięcie z serwisu Geoportal dwa numerów ksiąg wieczystych nieruchomości. Jednocześnie nałożył na głównego geodetę kraju karę w wysokości stu tysięcy złotych, twierdząc, że udostępnianie danych odbywało się bez podstawy prawnej. Znalazłem mieszkanie, znalazłem dom, znalazłem serwis, na którym są. Strona geoportal kropka gov kropka p l to witryna zapewniająca dostęp do zasobów i usług związanych z danymi przestrzennymi. Dzięki serwisowi można sprawdzić mapę gruntów, uzyskać niezbędne wpisy. Dzięki serwisowi można sprawdzić mapę gruntów lub uzyskać niezbędne wypisy. Ujawnianie numerów ksiąg wieczystych może łamać RODO. Zdaniem urzędu, którego zadaniem jest ochrona prywatności, publikowanie numerów ksiąg wieczystych w sieci jest ujawnieniem danych osobowych. Znając numery ksiąg wieczystej konkretnej nieruchomości, jesteśmy w stanie pozyskać bardzo wiele danych osobowych, które są w niej zawarte. Tymczasem numery ksiąg wieczystych są ujawniane w geoportalu przez głównego geodetę kraju. Tak się dzieje, mimo iż był on wielokrotnie informowany o tym, że numer księgi jest w ocenie prezesa U O D O daną osobową, wyjaśniał w kwietniu w rozmowie z Rzeczpospolitą Adam Sanocki z U O D O. Główny geodeta kraju w trakcie przeprowadzonego postępowania nie wskazał przepisu prawa, który stanowiłby podstawę prawną jego działania. Co więcej, żaden z przepisów regulujących kwestie związane z działalnością głównego geodety kraju nie pozwala na udostępnienie przez niego w ramach Geoportal dwa danych pozyskanych ze starostw. Czytamy w komunikacie. Według urzędu dane osobowe to wszelkie informacje, dzięki którym można zidentyfikować daną osobę fizyczną. Tymczasem w księdze wieczystej znaleźć można dane takie jak imię, nazwisko, a nawet numer PESEL. Nakładając na głównego geodetę kraju karę pieniężną U O D O wziął pod uwagę nie tylko wagę naruszenia, jego charakter oraz czas trwania, ale także umyślny charakter działania.
Następnie z listy wybieramy interesujący nas rodzaj danych, na przykład po roku aktualności, i klikamy w wybraną pozycję.
Jan Nowak jako nowy Mark Zuckerberg? Skandali związanych z danymi osobowymi ciąg dalszy. I tak sporo mówi się w ostatnich latach o tych nieszczęsnych danych osobowych. Wiesz co to RODO?
Zatem w związku z tym, że urzędnicy dysponują naszymi danymi i mogą je wykorzystywać nawet dla własnych celów, powinny zajść jakieś zmiany, by im to ograniczyć? No, czy możemy czuć się w ogóle bezpiecznie, gdy nasze dane są w rękach indywidualnej osoby, czytaj urzędnika? To z łatwością można takie dane pozyskać lub wspomniany urzędnik praktycznie może z nimi zrobić, co mu się podoba. Konsekwencją tego jest to, że ktoś może wziąć na nas kredyt, bo znalazł nasz PESEL i to w dodatku na stronie rządowej, czy po prostu go dostał. Z drugiej jednak strony, gdybyśmy odebrali urzędnikom ich możliwość dysponowania naszymi danymi w chociażby taki sposób, że muszą mieć zgodę wojewody, no to każdy proces urzędowy bardzo by się wydłużał, a już teraz nie trwa on krótko. Już i tak skaczemy po urzędach na lewo i prawo, bo akurat my się tym nie zajmujemy. Czy w takim razie urzędnicy powinni mieć swobodny dostęp do naszych danych? Ja nie wiem, ale wy pewnie owszem, więc komentarze na dole są do waszej dyspozycji. A teraz następny temat, który będzie już dużo bardziej pozytywny.
Jad pszczół leczy raka? To przełomowe odkrycie naukowców. Naukowcy z Australii na podstawie swoich badań odkryli, że jad pszczół miodnych pochodzących z zachodniej Australii, Anglii i Irlandii mogą leczyć raka piersi. Badacze sprawdzili wpływ jadu trzystu dwunastu pszczół na komórki rakowe występujące w piersiach. Okazało się, że zawarty w jadzie pszczół związek chemiczny melityna ma silne działanie antyrakowe. Profesor Peter Klinken z Uniwersytetu Australii Zachodniej uważa, że to przełomowe odkrycie. Dobrą wiadomością jest również fakt, że melitynę można produkować sztucznie w laboratorium, dzięki temu nie trzeba wykorzystywać do tego celu pszczół. To kolejny przykład na to, że substancje występujące naturalnie w przyrodzie pomagają w zwalczaniu ludzkich chorób. Naukowcy planują teraz badania nad wpływem melityny na inne rodzaje nowotworów. Nowotwór piersi jest jednym z najczęściej występujących u kobiet. Może być również odmianą złośliwą, powodując przechodzenie komórek rakowych na inne organy, dlatego jest tak niebezpieczny. Jedynie wczesna diagnostyka może uniknąć powikłań i przerzutów, co daje to większe szanse na całkowite wyleczenie. Ważne jest systematyczne wykonywanie mammografii i U S G piersi.
Pszczółka Maja są... Może zabrzmi to trochę przedmiotowo, ale to, że pszczoły mają leczyć raka, nadaje im nową funkcję. Funkcję niezwykle wartościową. W związku z tym pewnie wiele ludzi wyczai teraz niezły interes w posiadaniu pszczół, co zapewne przełoży się na ich ilość w ekosystemie, co znowu jest pozytywne z punktu widzenia środowiska. Ale wiadomo, lek na raka chyba bardziej nas obchodzi niż zapylane kwiatki. Dzisiaj de facto nic jeszcze nie wiemy o tym leku. Ile jadu jest potrzebne do jego wyprodukowania, jak skomplikowany jest proces jego wytwarzania, jakie dodatkowe produkty są potrzebne, żeby go wyprodukować, ile one kosztują, ile czasu zajmuje stworzenie takiego eliksiru życia. No i wreszcie, czy to faktycznie działa, bo wiecie, leków na raka To już było mnóstwo. Jeśli wpiszecie sobie lek na raka, takie hasło na Google i wejdziecie w wiadomości i będziecie filtrować po kolejnych latach, no to co roku przynajmniej jeden taki lek naukowcy odkrywają. Zwłaszcza amerykańscy. No, jak widzicie, pytań jest sporo, a jak zwykle żadnych odpowiedzi. Jedno jest jednak pewne. Jeżeli będzie działać i będzie tak przełomowe jak chociażby penicylina, to mało istotna będzie kwota i tak się znajdą nabywcy. Tyle w temacie, pora na odrobinę hazardu.
Dziennik Gospodarczy Puls Biznesu informuje, że statystyki zwalczania nielegalnego hazardu są imponujące. pięćdziesiąt tysięcy automatów do gier, jeden miliard złotych kar. Ciągnąć udało się czterdzieści cztery miliony złotych. Koszty ekspertyz i magazynowania to też czterdzieści cztery miliony złotych. Można zadać pytanie, czy skórka warta jest wyprawki i czy podejmowane działania są naprawdę skuteczne? Gazeta zwraca uwagę, że służby skarbowe przeprowadzają miesięcznie setki akcji na punkty nielegalnego hazardu. Puls Biznesu wskazuje, że w zeszłym roku było ich ponad trzy tysiące, a sama mazowiecka K A S dokonała półtora tysiąca nalotów na jaskinie nielegalnego hazardu, wyłączając z rynku prawie dwa tysiące automatów do gry. Nie ma praktycznie miejsca, żeby skarbówka nie pochwaliła się kolejnym zatrzymaniem jednorękich bandytów. Od dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy weszła w życie znowelizowana przez PiS ustawa hazardowa, K A S zajęła pięćdziesiąt tysięcy jednorękich bandytów, pisze Puls Biznesu. Koszty walki z nielegalnym hazardem na automatach też są niemałe i choć oczywiście państwo nie powinno oszczędzać na egzekwowaniu prawa, to można zadać pytanie, czy skórka warta jest wyprawki i czy podejmowane działania są naprawdę skuteczne, zaznacza Puls Biznesu. Powołując się na dane z resortu finansów, gazeta podaje, że z miliarda złotych nałożonych kar do budżetu wpłynął ułamek. W ubiegłym roku, jak czytamy, było to czternaście i pół miliona złotych, prawie dwadzieścia milionów złotych w dwa tysiące osiemnastym roku i dziesięć milionów złotych rok wcześniej. Uzyskane wpływy ledwo pokryły koszt spraw prowadzonych przeciwko nielegalnym punktom hazardu i wydatków na przechowywanie zajętych automatów. Rachunek dla biegłych za opinie przygotowany na potrzeby postępowań wyniósł w dwa tysiące dziewiętnastym roku cztery i pół miliona złotych, a w poprzednich latach cztery miliony złotych i cztery miliony czterysta tysięcy złotych, wskazuje Puls Biznesu. Gazeta dodaje, że to nie wszystko, bo po zajęciu automaty do gier przechodzą na własność Skarbu Państwa i trafiają do magazynów urzędów celno-skarbowych, które następnie w przetargu wyłaniają firmy utylizujące mienie pochodzące z przestępczej działalności. Według resortu finansów, jak czytamy w artykule, w dwa tysiące dziewiętnastym roku na pokrycie kosztów magazynowania dziesiątek tysięcy urządzeń poszło dwanaście milionów złotych. Rok wcześniej było to jedenaście milionów złotych, a w dwa tysiące siedemnastym roku prawie osiem milionów złotych. Do tego dochodzą koszty zorganizowania utylizacji za pośrednictwem firm wybranych w przetargach. Magazynowanie jednorękich bandytów może wreszcie prowadzić do patologii. Biuro Informacji Wewnętrznej Resortu Finansów prowadzi postępowanie w sprawie stu pięciu automatów, które zamiast do utylizacji trafiły z powrotem do obiegu, pisze Puls Biznesu.
No, przyznajcie się, kto z was nie marzy o wyjechaniu do Las Vegas i zagrania w pokera, stawiając potężną sumę na jednym z okrągłych stołów, które tylko czekają na nas i na nasze pieniądze w popularnych kasynach. No, w Polsce z tym już nie jest aż tak kolorowo. Przypomnę, że to hazard u nas jest nielegalny i przy tym, jak nasze władze nieudolnie próbują go zwalczyć, pewnie jeszcze trochę to potrwa. Ale czy w ogóle powinniśmy go zwalczać? Potencjalnie społeczeństwo nie będzie aż tak od tego hazardu uzależnione, ponieważ perspektywa konsekwencji karnych może być odrzucająca. Uzależnienie to powoduje, że ludzie są w stanie przegrać całe majątki, bo wierzą, że akurat teraz uda im się odkuć po poprzednich potencjalnych przegranych. Ale poczekajcie, czy przypadkiem zakazany owoc nie smakuje lepiej? Popatrzmy na to z tej strony. Gdyby hazard był legalny, to czy nie interesowałyby się nim tylko te osoby, które naprawdę tego chcą? W takim przypadku prawdopodobnie wszyscy ci tak zwani buntownicy z wyboru wypadliby z interesu, no bo nie ma się czemu, przeciwko czemu buntować. To jak z tym hazardem jest w końcu? Ma być legalny czy nie? Ścigać kryminalistów, przestępców, złoczyńców czy nie? Więcej uzależnionych będzie, kiedy będzie legalny, czy nie? A może to nie nasza sprawa? Niech każdy sobie robi, co chce. Ale czy na pewno hazard jest nielegalny? Czy przypadkiem po prostu to rząd się nie pozbywa teraz konkurencji? Bo czym jest totolotek, totalizator sportowy? Czym są zdrapki, które możecie sobie kupić wszędzie, które w kioskach sprzedają nawet dzieciom? Chociaż nie powinni, to jednak to jest przecież tylko zdrapka. Ciekawostka dnia.
Politycy chcą regulować stawki dla twórców aplikacji. dwadzieścia procent gigantom ma wystarczyć. Rosja nie jest rynkiem, obok którego jakikolwiek duży gracz może pozwolić sobie przejść obojętnie. Nieważne, czy mówimy tu o Google czy Apple, to na tyle ogromna baza klientów, że warto podejść do niej z szacunkiem. A jak wiadomo, nie są to także łatwe tereny i trzeba się dostosować do obowiązujących lokalnie przepisów. O tym, że rosyjski F A S dbający o uczciwą konkurencję przygląda się niesławnym trzydziestu procentom Apple. F A S wydało opinię, że Apple nadużywa swojej dominującej pozycji na rynku aplikacji mobilnych i w najbliższym czasie można spodziewać się żądania ku amerykańskiemu gigantowi, by zajął się kwestiami, które F A S uznało za łamiące prawo. Prawdopodobnie motorem napędowym w temacie było śledztwo prowadzone przez Komisję Europejską oraz skarga Kaspersky Lab, których aplikacja Safe Kids została odrzucona. Ostatecznie instytucja uznała, że Apple bezprawnie zarezerwowało sobie możliwość blokady aplikacji firm trzecich z ich sklepiku i zgodnie z oczekiwaniami na odpowiedź Apple nie trzeba było długo czekać. Firma już teraz zapowiedziała apelację w tej sprawie.
Wygląda jednak na to, że walka na tamtejszym rynku może okazać się dla gigantów trudniejsza niż się tego spodziewali. Reuters informuje, że Fedot Tumusow złożył projekt ustawy, którym zmusiłby gigantów do zmniejszenia swoich stawek do dwudziestu procent. Dotyczyć miałoby to wszystkich sprzedaży aplikacji, także tych z importu, w tym App Store'a i Google Play, którzy dotychczas są nieugięci niezależnie od rynku. Tumusow jasno zaznacza, że to ukłon ku twórcom aplikacji i szansa na ich wzrost. Na tę chwilę nie ma jeszcze pewności, że ustawa zostanie przegłosowana, a technologiczni giganci będą musieli się dostosować. A jeśli to się uda, to właściwie nie będą mieli wyboru. Nie wyobrażam sobie, by ze względu na tych dziesięciu procentach zrezygnowali z udziału w całym rynku.
Rynek rosyjski jest bardzo trudny dla twórców aplikacji. Dostosowywanie się do wszelkich praw panujących w tym kraju jest dość ciężkie, podobnie jest z Chinami, ale im nie grozi, że Apple usunie Fortnite'a z App Store'a, bo ci na pewno mają swoją własną wersję, wersję Fortnite'a, w którą gra pewnie i więcej osób. Niedawno mogliśmy usłyszeć o sporze firmy Epic z jabłkiem nadgryzionym. Chodziło o dosłownie tę samą rzecz. Oprocentowanie, które pobiera amerykańska firma, wydawało się zbyt duże dla Epica, więc w ramach promocji dali możliwość zakupu w swojej grze tańszej opcji kupowania tak zwanych fałdolców, by móc jak najwięcej przytulić do siebie. Apple'owi się to nie spodobało, tym bardziej, że mają od dawna stworzony swój ekosystem, który stworzyli sami od podstaw, więc gra Epica została raczej na stałe wykasowana ze sklepu nadgryzionego jabłka. Czy trzydzieści procent to dużo? Ciężko powiedzieć. Zatem czy pomysł Rosjan ma w ogóle jakiś sens? Apple na pewno nie jest łatwym przeciwnikiem i będzie walczył do końca o swoje, a jeśli nie spodobają im się wymagania klienta, to są na tyle bogaci, że po prostu odpuszczą dany rynek. No i w takim wypadku pewnie części obywateli Rosji się to nie spodoba. Takie zmniejszenie oprocentowania może jest dobre dla twórców aplikacji, bo będą mogli więcej zgarniać za swoją ciężko włożoną pracę. No dobra, nie każdy dużo pracy wkłada w swoje aplikacje. A co wy w ogóle sądzicie na ten temat? Czy Apple da za wygraną rosyjskim politykom? Zapraszam do dyskusji na ten temat, a teraz standardowo drętwy sucharek. Czemu wszystkie pszczoły zleciały się do Sejmu? Bo wyczuły lipę. Tego drętwego suchara mamy od Bernarda Wsu, za co serdecznie dziękuję i oczywiście otrzymujesz od nas złotą pszczołę. A jeśli i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie napisz swojego suchara na naszej grupie facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacji, do której serdecznie cię zapraszam. A teraz oczywiście na koniec muzyczka od jednego z was, do której link jest na samym dole opisu. Trzymajcie się ciepło, no i cześć.
Na rejonik, ma, masz, ma, masz, wjeżdżam na, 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 na rejonik. Plącz, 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 się, tempo, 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 tempo.